I can't dance, I can't talk. Only thing about me is the way I walk. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Jak widzicie, mam dla Was dzisiaj kolejny zestaw w okolicach 3000 zł, troszkę więcej, ten konkretny, który tutaj mam. A dlaczego akurat ten przedział cenowy? Niedawno robiliśmy 3500 tysiąca, 2000 też było nie tak dawno temu. No a teraz stwierdziłem, że w związku z premierą GTX-ów 1660 Super fajnie by było taki przykładowy zestaw z tą kartą graficzną Wam pokazać. Intro takie nietypowe troszeczkę, ale nie bez powodu. Może niektórzy już wiedzą, dlaczego tę piosenkę konkretnie śpiewałem, a jeżeli wiecie, to piszcie w komentarzach, wiecie? Dam Wam chwilę. Ok. Wyjaśni się za moment dla tych, którzy nie wiedzą, skąd to intro i o co chodzi. No a teraz już przejdźmy do przedstawienia części. Procesor Intel Core i5 9400F. Posadzimy go sobie na płycie głównej od Gigabyte'a, dokładnie model B365M D3H. Płyty na chipsecie B365 różnią się troszkę od 360. Nie jest to jakaś ogromna różnica. Płyty są tańsze, nie trzeba upgrade'ować BIOSu. Nie będzie widać tej różnicy na pewno w wydajności. No i tak pokrótce, chipset ma wsparcie dla większej ilości linii PCI Express. Tu jest 20, a na 360 jest 12. Jest wsparcie dla większej ilości portów USB, 14 tutaj, 12 na 360. Co prawda nie ma tutaj wsparcia dla USB 3.1, tylko 3.0 maksymalnie, no ale nie jest to ogromna różnica. Mamy tutaj natomiast wsparcie bez dodatkowych kontrolerów dla konfiguracji RAID. Na PCI Express jest to RAID 0, 1 i 5, a na interfejsie SATA 0, 1, 5 i 10. Karta graficzna, tak jak wspominałem na początku, to 1660 Super, konkretnie w wydaniu od Gigabyte'a, model Gaming OC. Nasz procesor ma załączone boksowe chłodzenie, no ale tak, żeby poprawić sobie troszkę komfort pracy, stwierdziłem, że warto dołożyć te 50 zł, tym bardziej, że intelowe chłodzenia boksowe no nie mają najlepszej kultury pracy, umówmy się. Także Spartan trójka wpadł do koszyka. Mamy również 16 GB RAMu, Corsair Vengeance 2666 MHz. Z tego względu taka częstotliwość, że płyta główna na chipsecie B365 nie wspiera podkręcania, także więcej nie ma sensu. System postawimy sobie na dysku SSD od Adaty, dokładnie model SU630, 480 GB. Prądu dostarczy nam zasilacz Vero L2 z certyfikatem brązowym, 600 W w zupełności wystarczy. No i teraz rozwiązanie zagadki, dlaczego tańczyłem i śpiewałem na intro. Obudowa jest firmy Genesis, a Genesis to również wykonawca tej piosenki, którą <laughs> śpiewałem, i jeden z moich ulubionych zespołów. Mamy tutaj dokładnie model IRID 300. No dlaczego taka obudowa, a nie inna? Nie ze względu na zespół, no ale tak jak się umawialiśmy ostatnio przy zestawie za 3500 zł, chciałem Wam pokazywać inne obudowy, nie tylko Silentium PC, chociaż one są w porządku, zazwyczaj faktycznie są opłacalne bardzo, no ale umawialiśmy się, będziemy pokazywać różne obudowy. Ja na przykład Genesisa nie znam, nie wiem, jak on wygląda, będę się dzielił z Wami moimi wrażeniami. Także części są przedstawione, ale jeszcze jedno ogłoszenie, nim zaczniemy składać komputer. Skończyły się czasy, kiedy jak troglodyta przy użyciu jednego śrubokręta męczę się ze składaniem komputerów, ponieważ firma iFixit podesłała nam taki kozacki zestaw narzędziowy do studia i z jego pomocą będzie dużo łatwiej. Jak widzicie, sprzęt mamy już powyjmowany z pudełek, gotowy do instalacji na swoje miejsce, no ale zróbmy to jak należy, z właściwymi narzędziami. Aha, i chciałbym Wam powiedzieć, że narzędzia te, których używam, no nie będę ich tutaj Wam wszystkich pokazywał, nie ma sensu, nie o to chodzi w tym materiale, ale gdybyście chcieli zobaczyć, co dokładnie znajduje się w tej torbie, jakie są tutaj narzędzia, co ile kosztuje i tak dalej, to unboxing jest u mnie na kanale, link do tego materiału zostawiam Wam tutaj.
Słuchajcie, montuję właśnie zasilacz, bo tak zorientowałem się, że ciężko będzie przeprowadzić kabel do procesora po włożeniu płyty głównej. No i mała poprawka, nie mamy tutaj Vero L2, tak jak powiedziałem na początku materiału, tylko Vero M2, czyli półmodularny zasilacz, czyli mniej kabli. Zestaw poskładany, odpalony, wszystko działa bez problemu, testy już za nami, ale najpierw oczywiście tradycyjnie parę słów o obudowie. Co powiecie w ogóle? Moim zdaniem prezentuje się naprawdę spoko. Nie jest to obudowa z wyższej półki, ale nie daje tego po sobie wcale poznać. Przede wszystkim przykładają się do tego materiały, z których obudowa jest wykonana. Mamy tutaj hartowane szkło na froncie oraz z boku. Dodatkowo stal i plastik są bardzo dobrze wykończone, nie ma jakichś niedociągnięć, nic się nie ugina, ani nic z tych rzeczy. Bardzo fajnie moim zdaniem wyglądają te podświetlone wentylatory, tak troszkę inaczej niż zwykle to się prezentuje. Tutaj mamy wersję zieloną, z tego co wiem jest jeszcze niebieska i czerwona. Wentylatory są podłączone do kontrolera prędkości, takiego zewnętrznego na obudowie i wraz ze zmianą prędkości obrotowej wentylatorów zmienia się również jasność LEDów. Są tutaj dwa miejsca montażowe na dyski 2,5 cala, dwa miejsca na dyski 3,5 cala. Jest wystarczająco miejsca na cable management. Nie mam się za bardzo czego przyczepić, poza tym, o czym już wspominałem wcześniej, czyli ten kabel zasilający procesor trzeba pociągnąć wcześniej, nim zainstalujemy płytę główną, bo inaczej trzeba będzie go ciągnąć gdzieś jakoś dookoła. Jest również piwnica na zasilacz, także jak ktoś woli, kiedy zasilacz jest schowany, czy ma tam, nie wiem, dużo kabli na przykład w takim niemodularnym zasilaczu, to jest gdzie je schować. Na frontowym panelu mamy jedno złącze USB 3.0, dwa razy USB 2.0, są również porty audio, jest przycisk reset i power. Filtry przeciwkurzowe na górze i od spodu. No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o obudowę od Genesis. No a teraz już przechodzimy do testów. Benchmarki zaczynamy od Assassin's Creed. Na najwyższych ustawieniach gra potrafi się tu i ówdzie przyciąć, ale średni klatkaż całkiem płynny. 54 FPS.
Dużo mniej wymagającą grą jest Far Cry New Dawn, gdzie nie schodzimy poniżej 70 klatek. Średni wynik natomiast oscyluje w okolicach 90. Counter-Strike doczekał się właśnie nowej operacji, Shattered Web. Podobno dużo wnosi do gry. Ja tego nie zgłębiałem, bo na razie uczę się budować w Fortnite. 401 klatek na sekundę średnio i 71 minimalnie. GTA 5 na ustawieniach bardzo wysokich chodzi bardzo płynnie. 128 klatek średnio ze spadkami do 60. Nasza maszynka radzi sobie również bardzo sprawnie z Shadow of the Tomb Raider na najwyższych. 81 klatek średnio. Wiedźmin 3 na Uber i 80 FPS średnio bez zająknięcia. Spadki jedynie do 59. Nowe Borderlandsy nie są już tak łagodne. Tutaj, żeby cieszyć się 60 klatkami na sekundę, trzeba zejść na wysokie ustawienia. Na Ultra mamy bowiem 55 FPS-ów. Jeszcze gorzej w Metro. Na Ultra mamy zaledwie 44 klatki, spadki do 24. Także granica grywalności, ale gra wygląda nadal bardzo dobrze na ustawieniach wysokich. Fortnite. Nie ma już meczu bez fraga, patrzcie na to. W ostatnim meczu 3 fragi i na bank nie były to boty. W każdym razie mamy tu płynne 110 klatek na ustawieniach epickich. Dalej gra, w którą chciałbym pograć, ale jeszcze nie przeszła mi złość po męczarniach przy premierowych benchmarkach. Red Dead Redemption 2, 51 klatek na ustawieniach ultra. I na zakończenie Apex Legends, średnio 120, minimalnie 88, nic tylko fragować. Teraz jeszcze benchmarki w 1440p, chociaż karta stworzona jest raczej do Full HD, da się na niej pograć w wyższej rozdziałce, pod warunkiem, że przykręcimy lekko ustawienia. Jak widzicie na załączonym screenie, nasz dysk na kościach QLC utrzymuje właściwe parametry. Ciekawe jak z żywotnością. Może by tak kolejne tortury SSD? Pora na temperatury. W grach procesor nie przekraczał 60 stopni, a w stres testach sięgał maksymalnie 74. Karta graficzna natomiast to odpowiednio 70 i 75 stopni. Bardzo przyjemnie w departamencie głośności. Opłaciło się tutaj dorzucić trochę grosza do chłodzenia procesora. W grach mamy jedynie trochę ponad 45 dB. W stres testach robi się trochę głośniej i komputer zaczyna konkretniej dawać o sobie znać, prawie 48 dB. Na zakończenie pobór prądu. Jak widzicie, zasilacz mamy z wysoką górką zarówno w grach, jak i pod syntetycznym obciążeniem. A teraz wracamy do studia. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Całkiem fajny moim zdaniem komputer do grania w Full HD. W 1440p również się da, tylko trzeba by zejść z ustawień. Stosunkowo nieduże pieniądze, które jeszcze można troszkę uciąć, na przykład używając boksowego chłodzenia od Intela. No ja tutaj postawiłem na kulturę pracy i dołożyliśmy do Spartana. Można również tańszą obudowę kupić, czy tańszy model GTX 1660 Super. Tutaj ten Gigabyte Najtańszy ze wszystkich nie jest, nie jest też najdroższy, no ale są modele, które gdzieś tam 100, 150 nawet niżej niż ten Gigabyte chodzą. Linki do testowanego dzisiaj sprzętu zostawiam Wam jak zwykle w opisie. Wy piszcie w komentarzach, co byście ewentualnie zmienili w tym zestawie, co myślicie o obudowie i jakie następne obudowy chcielibyście zobaczyć oraz jakie zestawy. Również podawajcie Wasze propozycje cenowe. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.